Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na moim książkowym kanale. Dziś przygotowałam dla Was tag, do którego zostałam nominowana przez Michała, prowadzącego od niedawna również blog książkowy, do którego link znajdziecie poniżej filmiku tego. Tag nosi tytuł Libster Blog Award i polega na odpowiedzeniu na 10 pytań. Pytanie pierwsze. Z jakim zwierzęciem się utożsamiasz? Otóż utożsamiam się ze zwierzęciem, które jest moim znakiem zodiaku, z lwem. Po pierwsze, <laughs> jestem jak kot. Chadzam własnymi drogami i trudno mnie z moich dróg, powiedzmy tak, wysadzić. Jestem odporna na działanie reklamy, na namowy, na jakieś takie, nie wiem, działanie osób trzecich. Ja mam swoje zdanie i potrafię go bronić. Także jestem mało przekonywalna. Po drugie, nie lubię wody. Po trzecie, uwielbiam grzać się w słońcu. Po czwarte, myślę, że mam jakieś zdolności przywódcze, tak jak lew, że lubię dowodzić, dobrze się czuję na piedestale, chociaż nie mam takiego typowego parcia na szkło, nie? No i samo to, że to kręcę, to jest chyba dowodem, że jestem odważna jak lew. Pytanie drugie, gdzie chciałabyś zamieszkać? Gdybym tylko miała taką możliwość, porzuciłabym miasto, porzuciłabym mieszkania przy ruchliwej ulicy, przeniosła się w Bieszczady, zamieszkała w bojkowskiej drewnianej chacie, gdzieś wśród lasów, wśród gór, z daleka od ludzi, z daleka od szumu aut, galerii i miasta i w ogóle. Chciałabym rano wstawać i z kubkiem herbaty czy kawy w ręku stać przy oknie i patrzeć, jak pod mój dom przychodzą zwierzęta z lasu, sarny, lisy, zające, dziki. Naprawdę to by mnie kręciło. Tęsknię za naturą, jeżeli mam możliwość, to właśnie w ten sposób lubię spędzać wolny czas, że porzucam to miasto i udaję się choćby na jego obrzeża, więc Bieszczady, tak. Nawet konkretna miejscowość, Lutowiska. Naprawdę tam jest moje miejsce na ziemi, może kiedyś. Chciałabym. Pytanie trzecie. 12. książka na Twojej półce w biblioteczce. A mam ją tu ze sobą. To jest książka Mój wybór, Adam Małysz. Książka, w której z Adamem Małyszem rozmawia Maciej Kurzajewski i Sebastian Szczęsny. Dlaczego ta książka? Bo lubię biografię i uwielbiam Adama Małysza. Uważam, że jest i wspaniałym sportowcem, i świetnym człowiekiem, naprawdę takim wzorem, idolem. Serdecznie pana Adama Małysza pozdrawiam. Książkę kupiłam już jakiś czas temu, przeczytałam i bardzo mi się podobała. Także to jest ta książka. Pytanie czwarte. Ostatni film, na jakim byłaś w kinie?
Tutaj będzie wstyd, bo ostatni raz w kinie byłam w 2008 roku. Może to dlatego, że w mojej miejscowości nie ma takiego kina, słuchajcie, z prawdziwego zdarzenia. Jest takie, powiedzmy sobie, takie kino na pół gwizdka, to prawdziwe takie ekstra budują. Byłam na filmie, który został zrobiony, zekranizowany, nie wiem, trudno mi tutaj powiedzieć, jakie słowo będzie właściwsze, na podstawie książki kardynała Dziwisza Świadectwo. Także postać Jana Pawła II i to był ten film. A poza tym to ja filmy raczej oglądam na DVD albo w telewizorze, na jakimś kanale telewizyjnym. A tak ogólnie to więcej czytam niż oglądam filmów. Pytanie piąte. Znienawidzona piosenka. Wiecie co, nie mam takiej, natomiast nie za bardzo lubię słuchać disco polo i jazzu i muzyki country, więc ogólnie jak włączam na przykład radio i coś takiego leci, to zmieniam stację. Natomiast czego jeszcze nie lubię? Nie lubię, jak sąsiedzi czasem zdarza się, katują mnie jakąś piosenką, która nawet może być dla mnie obojętna, ale katują mnie kilka dni tą piosenką i ja po prostu jak ją słucham od rana do wieczora, choćby nawet przez ścianę, to ja zaczynam mieć do niej lekką awersję. Czasem ona mija, czasem nie. Więc tak to mniej więcej wygląda. Nie mam jakiegoś takiego konkretnego tytułu znienawidzonego, bo po prostu. Pytanie szóste, czy lubisz chodzić do teatru? Nie. Lubiłam jako dziecko, a teraz nie lubię. Powiem Wam dlaczego. Po pierwsze, w moim mieście, ja nie mieszkam w dużym mieście, żebym miała jakiś teatr, w którym byłby interesujący repertuar. Po drugie, ja nie lubię gatunków, które najczęściej są wystawiane w teatrach, więc dramatów, tragedii, czegoś takiego rozpisanego na rolę. I powiem Wam, że w takim prawdziwym teatrze byłam raz w życiu i powiedziałam, że więcej nie chcę. Było to we Wrocławiu. Ja bodajże byłam w Teatrze Polskim, bo to było bardzo dawno temu, na Kandydzie i byłam tak wściekła, tak mi się to nie podobało, że ze złości podarłam program. Wstyd się przyznać. Podarłam, słuchajcie, program i no nie mogłam wcześniej wyjść, bo autokar czekał na wszystkich, a to była wycieczka. No więc nie lubię teatru. Dlaczego? Myślę, że nie lubię teatru ze względu na zbytnią ekspresję aktorów, że to jest takie... Film mi się wydaje taki jak życie, prawda? A teatr taki przerysowany jest dla mnie. No nie wiem, może to mnie ktoś zhejtuje. Nie lubię po prostu teatru. Jako dziecko bajeczki jeszcze znosiłam, a teatru już nie. Moje nietypowe nawyki. Dla mnie one są typowe, ale dla tych, którzy są wokół mnie, są nietypowe. Wącham książki nowe. I co jeszcze? Lubię rano wstać o 5:00, to wcale ja się tym nie katuję i pójść z psem na spacer. Lubię. No i to takie dla ogółu nietypowe są.
Pytanie ósme. Rzecz, którą ostatnio kupiłaś. Wiecie co? Trudno mi powiedzieć, bo jakoś tak nie byłam na zakupach. Wybierałam się, wybierałam się, ale nie pojechałam. O, ale to taki zakup, no dobra, niech będzie. Ostatnio kupiłam portfel. Poprzedni mi się rozwalił i kupiłam, bo już mi się wszystko z niego wysypywało. Jest czerwony, taki zwyczajny. Kupiłam go w poniedziałek. Tak? Poniedziałek? Poniedziałek. Poniedziałek, tak. Ulubiony przedmiot w swoim pokoju. Łóżko, ale Wam go nie pokażę, bo jest totalnie rozwalone. Ja nie ścielę łóżka, dlatego że mój pies w ciągu dnia przychodzi na nie spać i ja po prostu ułatwiam mu zadanie, żeby się zakopał w kocyki, kołderki, poduszki i tak dalej. Więc no, ono jest takie, powiedzmy, zbambetlone, jak się mówi, ale no, to jest mój ulubiony przedmiot, bo tam się można wyspać, wyciągnąć i poczytać książkę, i poleżeć z psem, i przytulić go i w ogóle. Jak długo prowadzę blog? A, trudne pytanie. Blog książkowy pod obecnym adresem prowadzę już szósty rok. Założyłam go 11 stycznia 2011 roku. Szybciej blog o takiej samej tematyce prowadziłam pod innym adresem, a w ogóle blogowanie zaczęłam w 2005 roku, z tym, że pisałam przez kilka lat bloga o totalnie innej tematyce niż teraz. A powiem tak, on był bardzo osobisty i w tej chwili już go nie piszę, ale nie będę go reklamować. Nie wiem, czy nie został skasowany, bo był prowadzony na Onecie, ale no niech to pozostanie moją słodką tajemnicą, o czym był i w ogóle, w ogóle. I to już wszystkie pytania. Ja serdecznie Michałowi dziękuję za nominację, a sama nominuję Kasia Mastalerczyk z bloga Kasiek Myśli. Boże, przepraszam, jeżeli przekręciłam Twój tytuł bloga, Kasiu, ale ja po prostu mam go w ulubionych, czas raz już wiem, że tam jestem i czytam Twoje recenzje. Kasiu, zrób go ten tag w formie albo filmiku, albo jak wolisz w formie pisanej. Ja bardzo chętnie poczytam albo obejrzę Twoje odpowiedzi. Michałowi również jeszcze raz dziękuję za nominację i życzę wielu pięknych chwil w blogowaniu. A Was pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się, pa pa!